Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Gdy Jezus został ochrzczony, otworzyły się niebiosa i Duch Boży, jak gołębica, zstąpił na Niego. I zabrzmiał głos Ojca. Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Święto Chrztu Pańskiego z jednej strony objawia nam Jezusa jako umiłowanego Syna Bożego, posłanego przez Ojca w mocy Ducha Świętego dla zbawienia człowieka. Z drugiej strony zwraca uwagę na rzeczywistość naszego chrztu. W tym sakramencie doświadczamy mocy zbawczej Chrystusa, która wyzwala z niewoli grzechów. Zostajemy także napełnieni Duchem Świętym i w ten sposób każdy z nas staje się umiłowanym dzieckiem Bożym. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech wszystkie rzeki, strumienie i źródła sławią Chrystusa z radością i wdzięcznością, bo zanurzony przez Jana w Jordanie uświęcił wodę. Baranek Boży, niewinny i czysty, przyjął na siebie człowieczą niedolę i chrztem pokuty ukazał nam drogę do nawrócenia. Błagajmy naszego Odkupiciela, który zechciał przyjąć chrzest z rąk Jana w Jordanie, i wołajmy do Niego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przyjmując chrzest od swego sługi, uniżyłeś się, aby dać nam przykład pokory. Spraw, byśmy umieli pokornie służyć braciom. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przez swój chrzest obmyłeś nas z wszelkiego grzechu i przywróciłeś nam godność dzieci Bożych. Udziel ducha przybrania wszystkim, którzy Cię szukają. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przez swój chrzest objawiłeś nam Trójcę Świętą. Odnów ducha przybranych dzieci w kapłańskim ludzie ochrzczonych. Panie, zmiłuj się nad nami.
Wszechmogący wieczny Boże, spraw, aby Twoje przybrane dzieci i odrodzone z wody i Ducha Świętego zawsze żyły w Twojej miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, dziękujmy Trójcy Przenajświętszej za dar przymierza z Bogiem w sakramencie chrztu. Dar ten łączy każdego z nas, czerpiąc od Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Dar Chrztu Świętego czyni nas uczestnikami życia, które się objawiło Chrystusowym zmartwychwstaniem. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.